Siemano, jestem Sawic, to jest Path of Exile dwa i dzisiaj chciałem się z wami podzielić moimi przemyśleniami na temat tej gry. Będziemy sobie przy okazji w tle grali moją e, na trzydziestym czwartym poziomie sorcereską postacią, którą rozwijam i postacią, którą już udało mi się mniej więcej dwadzieścia, tam dwadzieścia parę godzin w tej grze zanurzyć. Jest to moje pierwsze, jedyne dwadzieścia godzin i tak figlarnie chciałem nazwać to moje podejście jako recenzja po dwudziestu godzinach, co oczywiście jest dosyć bardziej żartem <laughs> niż poważnym podejściem, ponieważ przy takiej grze, nawet w early accessie, dwadzieścia godzin to jest dosyć mało, żeby móc ocenić, co faktycznie ta gra jest nam w stanie zaoferować. Jednak jest to oczywiście figlarna nazwa, ponieważ i ma sugerować delikatnie, że skoro ja czterdzieści czy dwadzieścia godzin tylko spędziłem w tej grze i już chcę się okusić po, może nie recenzji, ale bardziej o, po, o, po podzielenie się moimi różnymi przemyśleniami, no to łatwo jest się domyślić, że te przemyślenia niestety nie będą najbardziej pozytywne. Um, ale zacznijmy od pozytywów. To, co mi się podoba w tej grze, to jest na samym początku, to co oczywiście pierwsze nam wchodzi do, do głowy, to jest grafika. E, Naprawdę ta gra ma przecudowną grafikę, wszystkie te efekty są takie wyraziste, przyjemne dla oka, bardzo, bardzo ciekawe, różnorodne też, że to, co ma być ogniem, to się pali, to, co ma być elektrycznością, to pięknie strzela tymi. Także oprawa też wi- zarówno wizualna, jak i audio jest bardzo, bardzo fajna, mnóstwo rzeczy ma bardzo unikatowe, wyjątkowe dla siebie efekty i co więcej, mamy ogromną też różnorodność. To jest, przechodzimy tutaj bardzo w taki smooth sposób do drugiej, myślę, że bardzo dużej zalety, która mi się spodobała w tej grze, że mamy ogromną różnorodność, jeśli chodzi o, o bohater, o przeciwników. Mimo tego, że oczywiście najczęściej wygląda to tak, że nas cały ekran, wiecie, <laughs> wywołuje, wywołuje ciągłe tylko miganie i wybuchy i wszystko tam na ekranie strzela na lewo i prawo, to i tak jest przyjemnie, że gramy sobie czasami z, wiecie, kościotrupem, nie, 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 nie kościotrupem numer jeden i kościotrupem numer pięć i albo kościotrupem zielonym, albo kościotrupem czerwonym, tylko że to są naprawdę fajne, różnorodne postaci. I ta różnorodność też się przekłada na ich potem ataki, a już nie mówię, nie wspominam nawet o różnorodności tego, co oferują bossowie i co, że no, praktycznie nie ma bossów tutaj e, tych końcowych, którzy mają jedną fazę, zawsze jest to dwie fazy, albo może nawet więcej, czasami się odradza życie, czasami nie. Są bardzo różne ataki i A O E, i takie pojedyncze, i czasami przyzywane monstery, jakieś efekty mm, samej planszy, po której sobie biegamy, które, które się bardzo często zmienia. To jest, to, to daje naprawdę bardzo duże zróżnicowanie i to jest bardzo fajne, ponieważ no, dzięki temu się ta gra tak, że tak powiem, nie nudzi i coś tam się, coś tam się w niej zmienia i może ona dalej zachęcać do siebie. Um, Jest jeszcze jedna rzecz, która mi się bardzo też spodobała, może to jest trochę też, to jest bardzo moje subiektywne podejście, więc będę sobie tutaj nawiązywał na przykład do Path of Exile jeden, w które troszkę pograłem, tak <laughs> liznąłem, można powiedzieć, tę grę. Um, i to jest podejście skillów. Mamy różne, różne te skille, mamy dużą różnorodność skilli, oczywiście mamy ogromne drzewko to pasywne. Wydaje mi się, że dzięki temu, że ja trochę się zapoznałem z tym drzewkiem, zanim wszedłem w tę grę i gdzieś tam sobie popatrzyłem, co ono w ogóle nam e, że tak powiem, jest w stanie zaoferować. A skoro jesteśmy przy drzewku, to akurat mamy idealny moment, żeby sobie zrobić przerwę i zobaczyć, co ja tu na tym drzewku uknułem i w którą stronę poszedłem. Tu pamiętam, że chciałem sobie dodać punkt, aby trochę zwiększyć sobie manę, ponieważ mam taki skill bardzo ważny, jakim jest Mana Tempest, który zjada bardzo dużo many, więc tej many dużo potrzebujemy, żeby także nam się odnawiała. A potem chciałem chyba pafować tutaj w tę stronę i w tę stronę, dojść tutaj może jakiś sobie jewel i tam zwiększyć sobie obrażenie od obrażeń, e, obrażenie od obrażeń, obrażenie od, e, od elektryczności, bo Spark jest naszą głównym, e, główną umiejętnością. Różnorodność jest bardzo duża, jest, są też pewne synergie między skillami, ta, którą oczywiście najłatwiej jest zobaczyć, to jest to, że mój Spark, czyli moja ta, nie wiem, ta nasza iskierka łączy się z na przykład tą ścianą ognia, ścianą, która u mnie jest okręgiem, bo sobie dałem taki modyfikator i wszystko to przejdzie przez nią, to zadaje także obrażenia od ognia. I to jest wszystko bardzo, bardzo... Ojej, no to ja nie wiedziałem, że takie rzeczy tutaj są. I to jest wszystko bardzo, bardzo fajne. No to, że właśnie taki boss ma jakąś kolumnę, którą, którą bije, jest dosyć unikatowy, a także nawiązuje do tego miejsca, w którym jest. No przed chwilą walczyliśmy z czymś, co się nazywało chyba... Jak się nazywało te postacie? One miały fajną taką nazwę. O, quadrilla zamiast... zamiast zwykłego... Oj, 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 coś mi się tutaj zlagowało ostro. Um, quadrilla, która jest nawiązaniem do, z, z, nie wiem, a, do tego, że ona ma, no okej, aż cztery ręce e, i mamy też takiego bossa, który, który fajnie, fajnie się wpasowuje. Ale wracając do tego, trzy rzeczy, które mi się podobają, to jest różnorodność bossów, e, ładna grafika, bardzo fa fajna także, e, w miarę łatwe do ogarnięcia, powiedziałbym, że skille, ale też różne skille, różne e, ciekawe rzeczy, które możemy tam, o, gdzieś źle poszedłem chyba. Fajne, fajne, ciekawe połączenia między nimi i dużo naprawdę sposobów na rozwój postaci. To bardzo mnie miało oryginalnie przyciągnąć do tej gry, ponieważ chciałem coś, w czym będę mógł, w czym będzie duża wyjątkowość każdego buildu i dzięki temu ja będę mógł znaleźć taki, który będzie najbardziej mi pasował. Ja nie chciałem, absolutnie nie szukałem tej gry dlatego, żeby o, teraz będę mógł trzydzieści różnych buildów spróbować. Ja raczej jestem osobą, która lubi mieć duży wybór, ale i tak potem będę grał tym, tą jedną rzecz, która mi się najbardziej podoba. Całe, że to, to, ja po prostu takie mam preferencje swoją subiektywną. I, um, i te, te, właśnie, te właśnie skille, których jest sporo, a zarazem, i tutaj a propos jeszcze skille, bo generalnie skille są takim trzecim punktem, który mi się podobają, um, jest to, że troszeczkę gra nam pomaga odnaleźć odpowiednie skille, to znaczy jak sobie wejdziemy tutaj i na przykład spróbujemy, zaczynamy tworzyć jakieś tam support gemy, czy jakieś tam faktyczne nasze do, dostępne umiejętności, to że gra nas troszeczkę tak jednak nakierowuje, że on, jesteś tam magiem, więc tutaj masz takie skille, które są tobie dedykowane, czy magiem, czy tam jakąś czarownicą, e, tutaj masz support, do tego skilla to takie są sugerowane support gemy, oczywiście możesz sobie wsadzić co tam chcesz, ale te, te, tutaj jednak coś tam po, pomagamy, podpowiadamy. To jest, to jest bardzo fajne. Um, I teraz pora, żebyśmy wzięli bardzo głęboki wdech i z, z, z tym wdechem, a potem wydechem przyswoili informację, że następną rzecz, o której chciałem powiedzieć, a następna rzecz, znaczy jedną, jedną rzecz, a która będzie w wielu, <laughs> w dłu-, w dłuższym rozdziale tego naszego dzisiejszego spotkania, wypowiadam tylko i wyłącznie z punktu widzenia swojego jako, jako gracza. Ja jestem pff, żadnym recenzentem gier i się zupełnie nie znam na tym, czy gra jest dobrze, czy źle. Ja uważam, że ta gra jest naprawdę bardzo fajnie stworzona, jeśli chodzi o implementację, jeśli chodzi o takie, że tak powiem, praktyczne rzeczy z punktu widzenia takiego inżynieryjnego. Ja nie miałem żadnych problemów tutaj, nie wiem, z jakimiś... Z, słyszałem o tym, że na początku tego early accessu były jakieś problemy czasami z jakimiś disconnectami, czy, czy ludzie na przykład mieli problem, że jak grali na hardkorze i ich rozłączyło, to że można było w ten sposób coś tam stracić. Ja w każdym razie tutaj mogę się wypowiadać tylko za siebie, ja nie miałem z tym problemów. Jednak ta rzecz, która mnie najbardziej efektywnie odpycha od tej gry, albo inaczej, ta, ta rzecz, bez której e, ja w ogóle bym się nie pokusił o to, żeby dzisiaj z Państwem porozmawiać na temat mojej takiej, e, moich przemyśleń na temat tej gry, bo te przemyślenia, którymi się podzieliłem na razie, nie są jakieś niesamowite i one mnie jakoś bardzo ani nie... To nie jest tak, że one mnie zatrzymały w tej grze, ale też nie odpychały. Jednak jest rzecz jedna, która po prostu mnie absolutnie odpycha do tej gry. Ja się zastanawiam, czy w ogóle będę nawet na tym pierwszym poziomie dochodził do trzeciego aktu. I to jest piękny moment, żeby powiedzieć o tym, że ta gra jest po prostu za trudna. I nie chodzi mi o tę jedną śmierć, którą teraz miałem, to ona się po prostu tak bardzo tematycznie ładnie tu weszła. To nie chodzi mi o to, że czasami mi się zdarzy zginąć przeciwko jakimś mobkom i muszę przebiec jeszcze raz. To, to nie jest problem. Ja jestem do tego przyzwyczajony. Ja rozumiem, że czasami ja popełniam błędy i że czasami ściągnę sobie, wiecie, pół lokacji za mną biegnie i ja się potem dziwię, że, że mnie one-shotują te miniony. Jakby ja to rozumiem. Mój problem jest taki, że bossowie szczególnie aktów, pod koniec aktów, czyli nie ci taki pomniejsi, którzy są w każdej lokali- lokacji, nie te takie wyjątkowe miniony, tylko ci bossowie tacy finalni, czyli w pierwszym akcie to był ten, ten tam wilko coś tam kolega, a potem był ja, Jama, jamanra, jamanra boss, którego mogliście wcześniej widzieć. I jeśli jesteście na przykład empatą lub empatką, o wiele łatwiej będzie wam zrozumieć to, o czym będę teraz mówił, jak po prostu sobie obejrzycie fragment dowolny w zasadzie tych moich starć z tym bossem, którym się dzieliłem ostatnio. Jak sobie obejrzycie ten fragment, to szybko zrozumiecie, jak dużym cierpieniem i po prostu nieprzyjemnością było dla mnie przebijanie się przez tego bossa. To nie był ciekawy challenge, który ja muszę jakoś rozwiązać, tylko to było po prostu tłuczenie czołem w ścianę i czekanie, aż w końcu nam się uda przejść na drugą stronę. Tam, tak, tam nie ma, nie ma, nie ma drzwi, nie ma tak, że możemy się jakoś otworzyć magicznie zamek, tylko musimy po prostu przebić się czołem przez tę ścianę. I oczywiście może to wynikać z tego, że ja nie jestem, no można powiedzieć, bardzo, bardzo początkujący. Jestem, ktoś by mógł rzec, żółtodziobem absolutnie w tej grze. Nie wiem, czy może w R P G-ach w ogóle, ale no na pewno jeśli chodzi o mój skill, to mój skill w grach wynika raczej z tego, że ja lubię sobie przemyśleć, jakoś taktycznie podejść do czegoś, niż z mojej czysto zręczności. A ta gra wymaga sporo zręczności, szczególnie, że no została jednak zaprojektowana z myślą o tym, że mamy oto.
Oto właśnie, co teraz pokazuję, że mamy ten dodge roll, który jest <laughs> z mojego doświadczenia wszystko to, co mamy. Czekajcie, dobra, żebyśmy zabili, zabiję, to wam to pokażę. E, wszystko to, co mamy tutaj, jakieś evasion, armor, block, e, resistance'y, życie, pff, to jest wszystko do kosza, biorąc pod uwagę, że mamy to. Te, ten jeden przycisk, który jest na no, praktycznie zerowym cooldownie, e, jedna umiejętność, to jest to, co sprawiało, że ja przechodziłem przez, tych, przez, przez kolejnych bossów. Mój build, może jeszcze raz, żebyśmy sobie, e, żebyśmy, jeśli jesteście pewnie bardziej zaznajomieni z tą grą, dzień dobry, e, to mogli zobaczyć, co ja tutaj zrobiłem. Nie jest na pewno optymalny, nie, jasne, domyślam się, że nie jest optymalny, jednak jest w nim bardzo dużo branej defensywy. Jest ten Energy Shield, jest więcej tego Energy Shielda, są tu jakieś obrażenia, wziąłem te parę nodów tutaj na samym początku, żeby także zwiększyć sobie um, te obrażenia od lightningu, tutaj zmniejszamy odporność e, i też w żadnym momencie ja nie byłem e, underleveled, jeśli chodzi o bossa. Zawsze byłem co najmniej na levelu, na którym, e, dla, dla którego jest przeznaczona ta lokacja, czyli jak przechodzimy sobie tutaj i tutaj mamy Mm, właśnie, tutaj mamy napisane, że na przykład ta lokacja jest na level trzydziesty piąty, a ta lokacja, w której jestem teraz, jest na level trzydziesty czwarty y, i ja jak, jak walczyłem z jakimś bossem, to zawsze miałem co najmniej ten level. Teraz mam na przykład level trzydziesty, trzydziesty piąty. Nie byłem bardzo overlevelowany, dopóki się właśnie nie nadziałem na tych bossów. Jak się nadziałem na tych bossów, to, to oprócz tego, że dodge roll był jedynym moim sposobem na przebicie się przez nich, to drugim sposobem było właśnie trochę overlevelowanie. I miałem niestety też wrażenie, to, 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 mi, to mi chyba najbardziej odpychało przy tych bossach, że no oni po prostu one-shotują. Że jak ja nie zdodżuję jednego skilla, za, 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 dosłownie zagapię się na nawet nie parę sekund, tylko czasami na jedną sekundę, to po prostu ginę. Moja postać może nie jest faktycznie tankiem, ale też na szczęście nie, nie walczy w, jak to się mówi, w bliskim, w bliskim kontakcie. Nie walczy wręcz, bo jakbym miał walczyć z niektórymi tymi bossami wręcz, to dosłownie nie mam pojęcia, jakbym ich się, przez nich się przebił. I tak jak nie mam problemu, że czasami zginę tutaj przeciwko mobkom, bo zawsze, przynajmniej tak zawsze zrobiłem jakiś progres. Okej, mogę ich naj, najwyżej przebiegnę te, te mobki jeszcze raz, a to sobie zbiorę dodatkowo expa, a to może mi coś fajnego wydropi, spoko. Ale przy bossach zupełnie tak nie ma. Przy bossach po prostu, wiecie, każde podejście jest takim... No ja po prostu czuję, że trochę tracę czas, bo no uczę się niby tego bossa i jego zachowań, i jego konkretnych ataków, jasne, tylko że to są rzeczy potrzebne mi tylko przeciwko temu, tym bossie, bo każdy kolejny, ponieważ mówimy o różnorodności, będzie działał zupełnie inaczej. Um, znaczy też trzeba będzie oczywiście patrzeć na to, że oni z reguły robią taki, wiecie, duży zamach, zamach tak to nazwijmy, bo czasami się zamachują bronią, czasami jakiś ładują atak i wtedy wiemy, że po prostu musimy je, i wtedy, wtedy po prostu wiemy, że musimy zrobić dodge roll w odpowiednim momencie, bo jakakolwiek defensywa, jaką miałem, po prostu no, w ogóle nie działała. Mój też duży problem z tymi bossami był taki, że te walki są strasznie z nimi długie. I przez długie mam na myśli, że, je, że żeby zabić jednego bossa, zabić, nie, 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 nie wszystkie moje podejścia, nie, bo wszystkie moje podejścia to czasami dosłownie trwały po no, no godziny dosłownie, godziny nad bossem jednym spędzałem, a jedno podejście potrafiło trwać, nie wiem, piętnaście minut, No to, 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 to nie jest fajny experience, jak piętnaście minut ja się muszę z tym bossem i to wiecie, to jest piętnaście minut ciągłego dodge rollowania i, i, ta, i ten taki bardzo, bardzo oddech na, szy-, na, na, na karku, że zrobisz jeden błąd i cię nie ma i będziesz musiał to wszystko od nowa robić. To było strasznie demotywujące. Bo tak jak mówię, tutaj jak te mobki mnie tam zepchną, jakby teraz mnie skasowały, trudno. Coś mi w, w to przejście dało, zawsze trochę podekspiłem, coś tam mi wypadło. O to chodzi, przynajmniej ja z tego biorę y, przyjemność w tej grze, że wiecie, to są to takie mi-, mi-, mikro przyjemności, że o, coś wypadło, może to nie jest jakieś super, ale przynajmniej to sprzedam, może to się na coś tam przełoży i tak dalej. Tutaj faktycznie jest jakiś kolejny taki wyjątkowy mobek i ciężko mi idzie, może przy okazji jestem w stanie wam pokazać moją umiejętność, którą zacząłem używać, czyli ten Mana Tempest. Uuu, i coś tam nawet fajnego wypadło. Mana Tempest to jest ta główna rzecz, która nam um, tę manę z, z, zjada, ale zarazem też daje pewne buffy. Czy, to, czy tam jeszcze jedno, coś trochę zostało? Dobra, to będę musiał to jeszcze doklirować. W każdym razie wracając, ta gra jest po prostu za trudna. To jest gra za trudna i dla mnie to jest, tak jak mówię, z punktu widzenia osoby, która nie jest jakimś pro, pro graczem, absolutnie nie, ale to też jest pierwszy poziom trudności. Jakby ja nie jestem na poziomie tym, jest taki poziom król, który się nazywa. Ojej, gdzie jest ten koleś, który mi to wszystko ładnie, o, tutaj um, zidentyfikuje. E, to nie jest poziom król, to nie jest, to nie jest jakiś endgame w ogóle, bo rozumiem, że endgame może być taki, że jakbym sobie wybrał jakąś, bo w endgame są mapy, do których ja jeszcze nie doszedłem i nie wiem, czy dojdę, albo nie wiem, czy dojdę w early accessie. Um, w ten endgame, jasne, ja rozumiem w pełni, jakby był trudny, tylko to jest pierwszy poziom trudności i ja jak widzę, że po prostu kolejny... O! Ale fajnie, wydrobił nam Jewel. O, to jest, to jest właśnie ten, ten, ten moment, który mi się podoba, bo ja tutaj zaraz będę sobie... O właśnie, czy ja to mogę tu włożyć? Już teraz? Czy ja to muszę do tego dojść? Aha, bo to muszę najpierw zaalokować, czyli brakuje mi jeszcze jednego punktu, dobra. Um, to są właśnie takie mi fajne mikroprzyjemności, ale jak ja wiem, że pod koniec tego fajnego, niefajnego, jeszcze nawet nie wiem, trzeciego aktu jest kolejny boss, z którym ja się po prostu będę musiał oj, trzepać i trzepać i bić. A, bo ja nawet nie zrobiłem tego dużego. To mi wypadły te rzeczy z czegoś innego. O, wow. Dobra, czekajcie, to ja muszę złapać to i skasować tego kolegę, może z niego coś fajnego wypadnie. A, uuu, jakie rzeczy fajne wypadły. Więc jak ja wiem, że będzie na samym końcu tego aktu wielki boss, którym ja się znowu będę musiał męczyć, bo się jego nie da przeskoczyć, tak? To nie jest opcjonalny boss, to nie jest R P G, w którym jak spotkamy za trudnego przeciwnika w jakimś questie, to sobie możemy zrobić innego questa i pobawić się tak samo dobrze, a potem sobie w razie czego wrócić. Tylko no to, co będę musiał robić, to jest overlevelować, farmić lokacje. Jak ja widzę, że ja już muszę grindować na poziomie podstawowego, podstawowego poziomu trudności, to mi się trochę odechciewa, szczerze mówiąc, iść dalej, bo nie wiem za bardzo, czy to będzie miało sens. W sensie, że, czy, czy to będzie po prostu przyjemne. Tak jak mówię, czasami jest, są, były, były dwa przyjemne momenty, które, w których ja poczułem, że wow, ja naprawdę chcę grać w tę grę. To jest super, to mi sprawia przyjemność, to co ma dokładnie ta sprawa, gra sprawiać. I pierwszym momentem było to, kiedy przerzuciłem się z mojego buildu oryginalnego, czyli z... Mm, To był build zrobiony pod Frostbolta. E, przerzuciłem się właśnie na ten Spark e, i mogłem, o, e, właśnie, e, <laughs> i mogłem e, no, tak, w taki bardzo spamujący sposób zacząć grać, tak? Bo z tym Frostboltem to jednak trochę trzeba było tam celować, no, no tamtego, to nie było aż takie przyjemne, a tutaj z tym Sparkiem po prostu stoję w miejscu i, i, i biję. I dla mnie to jest takie fajne, bo to jest, to jest dla mnie, mi to sprawia przyjemność, że stoję sobie po prostu w tym A R P G u i po prostu spamuję jednego skilla i patrzę, jak hordy przeciwników różnych typów, różne tamten, po prostu y, dosłownie topnieją pod moim damage'em. To mi sprawia przyjemność. Ja bym chciał sobie tak grać. I jak zacząłem grać tym Sparkiem, a jeszcze potem jak ulepszyłem go paroma rzeczami, y, znowu no podglądając, y, jak można zmaksymalizować tutaj te obrażenia, jakie są najlepsze synergie w tym wszystkim, no to, to mi się zaczęło naprawdę fajnie grać. Drugi moment, w którym naprawdę wow, miałem absolutny no, taki nagły przypływ chęci, żeby grać, to na, na ogromną przyjemność, która, którą zaczęła mi sprawiać tę gra, to bym zacząłem, jak zacząłem robić ten trial, który jest potrzebny do tego, żebyśmy weszli na poziom ascendencji. Te ascendencje to są takie, powiedzmy, nasze subklasy. O, się zablokowałem w... No dobra, to będzie nasz koniec raczej, bo nie wyjdę stąd. Um, Te ascendencje to są nasze sposoby na to, żeby się, żeby dostać naszą subklasę w zasadzie. Ja już mniej więcej ją mam wybraną i wiem, co bym sobie nawet wziął, ale żeby to zrobić, to trzeba wykonać pewny taki właśnie sprawdzian, w którym przechodzimy sobie po różnych tam lokacjach i trochę jakby i trochę jakby wybieramy, jak każda kolejna lokalizacja, co ona ma tam w sobie mieć. Ja nie ukrywam, że do końca jeszcze nie ogarniałem, jak to dokładnie działa, ale to było fajne, bo mogłem sobie jakby wybierać, czy ja chcę trochę trudniejszych chyba tych przeciwników i za to jakiś fajniejszy loot, albo tam jakiś buff, albo, albo że nie potrzebuję tego buffa i pójdę sobie trochę bardziej na skróty i coś tam. To było bardzo, bardzo fajne. A na, samym, na końcu tego triala ascendencji jest no, taki boss, którego trzeba pokonać. I ten boss nawet całkiem nieźle mi szedł, tylko wyzwaniem w tym trialu było to, że mamy... Mm, Mamy taki dodatkowy jakby zasób, zamiast nie wszystkie obrażenia, które dostajemy, schodzą nam z życia, czy też z tej naszej, naszego Energy Shielda, tylko z czegoś, co się nam nazywa honor. I jak ten honor nam się skończy, no to po prostu failujemy cały ten, ten trial. trial. Um, I no, ten, ten ostateczny boss szedł mi, wydaje mi się, nawet całkiem nieźle, no ale znowu, no popełniłem dwa, trzy razy jakiś tam błąd, wszedłem w jakieś jego A O E, ten honor mi się skończył i pff, boss idzie do, idzie do kosza. Tylko problem jest taki, że żeby, przynajmniej z tego co ja zrozumiałem, znowu, może jestem noobem i czegoś zupełnie tam pominąłem w jakimś tutorialu, ale że żeby podejść do tego bossa, to trzeba e, mieć trzeba mieć jakiś tam taki token, który możemy, który możemy wyfarmić z różnych postaci. Ja tych tokenów chyba mam dwa czy trzy, a jeden właśnie straciłem, ponieważ jeden ten, ten trial sfailowałem. Przynajmniej tak rozumiem, że straciłem, bo, kaza- bo, bo, bo dostałem zapytanie, jeśli chcę do niego podejść jeszcze raz, żeby ponownie ten, ten, tę monetkę czy jakiś tam tokenik włożyć. I ja już poczułem, że aha, czyli ja teraz będę musiał farmić tego bossa, to będzie dla mnie To będzie dla mnie po prostu stres, może nie duży, może nie jakiś nie, nie, nie straszny, ale no to nadal będzie stres związany z tym, że jak to sfailuję, to nawet nie chodzi o to, że stracę czas, ale jeszcze stracę ten token. I jak stracę ten token, to będę musiał jeszcze raz podchodzić do tego. I, <laughs> i jak jeszcze potem e, usłyszałem głosy w internecie, że ascendencja, bo to jest tak, że tych trialów mamy kilka, e, kilka razy można do nich podchodzić, znaczy kilka jakby w kampanii. Pierwszy to jest właśnie ten, do którego ja podchodziłem, a następny to jest drugi, który jeszcze jest podobno robialny, ale trzeci i czwarty podobno są jakieś już mega trudne. Jak usłyszałem, że one są mega trudne, trzeci i czwarty, a ja pierwszego nie mogę zrobić. Um, I to ważne jest to, że ja podchodziłem do tego, ten trial był w lokalizacji, która chyba była dedykowana na level dwudziesty dziewiąty? Tak mi się wydaje? Może, może, teraz, może teraz mylę dokładną wartość, ale o, o wiele niższy niż ja faktycznie miałem level. I faktycznie te bo, te, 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 ten boss nie był jakiś ciężki, no ale znowu, no wystarczyło, że honor mi zleciał do zera i, i to sfailowałem. Ta gra po prostu nie budzi we mnie z tym swoim poziomem trudności, ponieważ nie przechodzę przez nią tak, wiecie, tak, tak mięciutko, nawet trochę grindując, um, to po prostu nie zachęca mnie do grania dalej. Bo ja nie mam problemu, żeby gra była trudna gdzieś tam w late game. To jest, to jest absolutnie, ja to w pełni rozumiem, nawet lubię sobie grać na, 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 na wyższych poziomach trudności, bo to, wiecie, daje nam pewne jakieś takie poczucie, o, udało mi się, udało mi się pokonać tego bossa. Ani po bossie aktu pierwszego, ani po bossie aktu drugiego ja nie miałem poczucia, że wow, udało mi się pokonać tego bossa, bo dla mnie to był po prostu grind, to nie był jakiś skill, którym ja się wykazałem, tylko to było po prostu, o, akurat mi się złożyło fajnie tak, że tym razem nie spamował tego jednego czy dwóch mega trudnych dla mnie do zdodżowania skilli. Udało mi się zdodżować wszystkie rzeczy, no bardziej fartem, takim po prostu grindem, losowością trochę yy, rozdania ataku przeciwnika. A, naj, a naj, najgorsze w tym wszystkim jeszcze było to, że te rzeczy, które wyleciały z tego bossa, wcale nie były jakieś super. To było chyba najbardziej takie, no, nie, nieprzyjemne, że ja tu się na, na, spędziłem tutaj dosłownie parę godzin na tym bossie i ostatecznie ten loot był taki, aha, okej, to, to jest ten loot, tak? To jest, to jest to. I dlatego wydaje mi się, że ja nie będę się już po prostu męczył, przynajmniej teraz, póki nie zostaną jakieś zmiany zrobione w tym early accessie, na którym ja teraz jestem. Nie będę się męczył z, wiecie, farmieniem, przebijaniem przez, przez te kolejne lokacje i ostatecznie walczenie z tym bossem trzeciego aktu. Tylko może po prostu poczekam, aż jakieś zmiany będą zrobione. Może jest oczywiście też tak, że ta gra jakby nie jest ewidentnie dla mnie, w sensie, że ja po prostu, nawet jak ona będzie trochę ułatwiona, to i tak nie, jakby mój, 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 ile, to ile musiałbym się nauczyć, dla mnie nie jest warte tej przyjemności, jaką dostanę, bo na razie po prostu czuję, że wiele, wie, wiele z tych godzin, wśród tych tam dwudziestu, czy tam już może nawet trzydziestu, które spędziłem, były Yy, trochę, trochę zmuszane. Ja czułem, że to jest taki trochę dla mnie obowiązek, że muszę podejść, dobra, przegrindujmy, to przejdźmy dalej, już jak postać się trochę, wiecie, rozwinie, to będzie mocniejsza. No tak, no postać jest mocniejsza, tylko że <laughs> bossowie są też mocni i naprawdę ciężko się przez to przechodzi. Um, I To jest moja opinia na temat Path of Exile dwa w tym Early Accessie. W pełni się, w pełni, że tak powiem, dodaję, że to jest tylko moje doświadczenie. To, <laughs> tak jak mówię, ja nie jestem absolutnie jakimś recenzentem, to jest bardzo moje subiektywne podejście. To jest ten jeden aspekt, który mnie po prostu odpycha od tej gry, bo skomplikowanie drzewka spoko, nie wiem, różnorodność bossów spoko, to, że się na jakiegoś bossa trzeba przygotować, bo ma, nie wiem, ogniowy atak, to trzeba założyć fire resist, spoko. Ale jak ja to wszystko czuję, że robię i się staram naprawdę dobrze, dobrze grać, a ja w dodatku jeszcze gram, no może nie ultra optymalnym buildem, bo to nie jest dosłownie build taki, wiecie, super jakimś najlepszym meta build, ale też mnóstwo z tych rozwiązań, które tutaj znalazłem, są, no, są w, róż, w różnych poradnikach jak najbardziej one są zahaczane, tak? To, to nie jest nieop-, to nie jest taki, wiecie, zupełnie nowicjuszowski build, gdzie ja po prostu, o, zobaczyłem fajnego noda, to sobie go wziąłem. Ja sobie nie wyobrażam, jak ludzie, którzy w ogóle nie czytają poradników, grają pierwszy raz w tę grę i dlatego, tym chciałem chyba podsumować, że no ta gra ma dosyć słaby według mnie taki first, first impression. Pierwsze, pierwsze wrażenie, które mamy w tej grze, jest dosyć średnie, ponieważ jest po prostu ona mega ciężka i dlatego tak trochę odpycha, bo ja nie czuję tego, wiecie, tej motywacji, żeby grać dalej. A jak nie ma dobrego pierwszego wrażenia, to nie ma naprawdę znaczenia dla mnie, że endgame jest super ekstra. Ja nawet nie wiem, jaki jest endgame, ale tak sobie myślę, że nawet jeśli endgame jest jakiś super ekstra, albo na poziomie król się robi super fajnie, to na ten moment to nie ma dla mnie dużego znaczenia, bo ja do tego poziomu król, do tego endgame'u, do jakichś map i innych takich rzeczy ja nie dojdę, bo no bo wiecie, bo, bo, bo gra to ma być dla mnie przyjemność, a niekoniecznie no trochę taka pra-, praca, taki, taki chore, taki, taki obowiązek, który musi wypełnić, że o, muszę przegrindować dzisiaj przez tego bossa, żeby za, nie wiem, kolejne ileś tam godzin dojść faktycznie do tego late game'u, na którym mi tak zależy. To, co prowadzi do late game'u, też powinno być przyjemne, w sensie to jest, to jest gra, zabawa, igraszka nasza taka i e, no ja chyba tej, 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 tej całej zabawy jakoś tak niewystarczająco często ją czułem. Podsumowując, e, dla mnie dużą zaletą Path of Exile dwa jest różnorodność ogromna i mobów, które kładziemy, i e, także bossów, także ataków tych bossów, e, faz tych bossów. To jest wszystko naprawdę bardzo fajne. Jest przepiękna, cudowna grafika, w której jedyna moja uwaga jest taka, że drugi błąd w Path of Exile, który ja uważam, że można popełnić tuż po tym, żeby nie, uży- nie używając do, dodge rolla, to jest pierwszy błąd, to jest czasami przyzoomowanie. Niektóre momenty tej gry, szczególnie wydaje mi się, że w akcie drugim, uu, są po prostu makabryczne. W sensie ja nie jestem może jakoś bardzo wyczulony na pewne grafiki i nie chcę wam teraz opisywać, co mnie aż tak od-, odepchnęło, ale są niektóre takie elementy graficzne bardzo, <laughs> bardzo realistyczne, o, które no, po prostu są dla mnie, dla mnie niesmaczne. Ale taki jest theme tej gry, jakby z tym, z tym się, z tym się jakby liczyłem, że takie rzeczy mogą... Ten, to bym jakby przełknął, bo, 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 bo nie muszę zawsze sobie przezumować. Czasami można po prostu przebiegać przez mapę i jakoś bardzo na szczegóły nie patrzeć. I trzecią rzeczą bardzo fajną jest to, że jest duża różnorodność buildów, to drzewko, które może wiele osób bardzo przy, yy, przytłaczać. Jak faktycznie się trochę na nie popatrzy, jak się trochę je poczyta, ja myślę, że bardzo dobrze zrobiłem sobie tę sesję taką, um, gdzie po pokazywałem wam, jak moje pierwsze podejście do czytania tego drzewka i podchodzenia do różnych rzeczy wyglądało, jakie sobie zrobiłem założenia na temat postaci, że na przykład nie chcę grać minionami, bo, bo boję się, że się nie nauczę pewnych mechanik, e, które, a nauczę się z kolei bardzo takiego, no bo miniony są dosyć in, innym sposobem gry niż, wiecie, zadawanie obrażeń, czy ja zadajecie z zaklęć, czy zadajecie z łuku, no to nadal to jest jednak walka, gdzie wy zadajecie obrażenia, nie tylko spawnujecie miniony i tam dodajecie debuffy. Więc ja na przykład sobie zrobiłem takie założenie i fajnie było dzięki sobie po, temu postudiować trochę to, to, to drzewko. Jest dużo fajnych skilli, które mają faktycznie ze sobą synergię, będą kolejne klasy jeszcze dodawane, więc jest naprawdę ogromna różnorodność. Jednak ta je, ten jeden punkt, który mnie odpycha, który no sprawia, że ta gra zaczyna być dla mnie obowiązkiem, a nie przyjemnością, bo ja czuję, że no nie, no muszę super zoptymalizować build, muszę wyjść absolutnie z jakiegoś tego S S F-a, który sobie chciałem narzucić, bo, bo słyszałem, że to fajny jest experience, plus sam tego chciałem też spróbować na pierwszym przejściu. E, tylko muszę kupować ide- idealne przedmioty, które pasują do mojego buildu, iść według absolutnie build guide'u, bo jak tego nie zrobię, to, to, to nawet nie, nie, nie chodzi o to, że jak, jak będę gra... Ja jestem przyzwyczajony do tego, że jak ja grinduję, to, prze, to, to wszystko jest, wiecie, jak, jak bułka z masłem, jak kaszka z mleczkiem, jak e, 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 pizza na cienkim cieście. Nie, nie wiem, jak to powiedzieć, że, że jest mega trywialne wszystko, jak się, jak się grinduje. Do tego ta, taki poziom jakby trudności ja wyznaję. A jeśli nie grinduję, jeśli podchodzę tak powiedzmy no <laughs> na żywca, no to, że to będzie pewne wyzwanie. W Path of Exile dwa wydaje mi się, że jest tak, że jeśli się nie grinduje, to nie masz szans, a jak grindujesz, no to okej, masz szansę. Ale to nie jest tak, że te szanse są takie, o, siup, i to przez to przelatujesz. Dla, ja na razie czuję, że ten poziom gry jest trochę trudny. Myślę, że na razie sobie mogę ją e, przez to trochę odpuścić, żeby poświęcić czas na, na jakieś takie inne rzeczy, które będą mi po prostu sprawiały przyjemność i nie będę czuł, że, um, że idzie to ciężko. <laughs> Jestem ciekawy waszych opinii, jestem wasz, też ciekawy wasz, bardzo waszych porad, może są jakieś takie absolutnie duże błędy, które ja popełniam, których nawet nie dostrzegam, których nie zauważyłem, jakieś takie, nie wiem, że no nie wiem, ściągam na siebie za dużo mobków, to jest taki dobry przykład. Ja jestem tego świadomy, że czasami za dużo ściągam, ale to nie to, to, nie to mnie, to mnie, to mnie, nie to mnie odpycha. Może, nie wiem, jest jeszcze jakaś mechanika, że można robić, wiecie, dodge roll dwa razy z rzędu, tylko trzeba wcisnąć jakiś przycisk, o którym jeszcze nie słyszałem. Albo coś innego, może, może coś jest, jestem absolutnie otwarty na, na, na wasz feedback, ale też przede wszystkim na wasz Na wasze, na wasz punkt widzenia, bo chciałbym wiedzieć też, czy to jest tak, że pro, <laughs> czy, czy problem jest faktycznie w grze, tak jak ja go doświadczam, tak jak ja go widzę, czy może powinienem mieć trochę więcej autorefleksji i zobaczyć, że to nie, to, to u mnie jest problem, że ja po prostu jestem słaby w tę grę i dlatego ona mi nie sprawia przyjemności. Obie te opcje absolutnie akceptuję, jakby z oboma <laughs> będę w pełni, w pełni się, w pełni się pogodzę, ale po prostu tak e, chciałbym wiedzieć, czy wam też, e, jakie, jakie wy mieliście przejścia, szczególnie zaczynając tę grę. Nie w endgame'ie, jak już postać, wiecie, super O P i po prostu e, klikacie jeden przycisk i cały ekran w, e, przeciwników wybucha, tylko jednak jak przechodziliście, tak powiedzmy, od początku. Um, dajcie znać, co sądzicie, no a póki co dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.